Cześć, witajcie, z tej strony Tedy, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam najnowsze informacje o nowym hakerze Jenna the Oder w Robloxie. No i jeszcze przed zaczęciem możecie stawić łapkę w górę i subskrypcję wraz z dzwoneczkiem, a ja już nie przedłużam. No i słuchajcie, jak widzicie, aktualnie znajduję się na profilu właśnie Jenny the Oder. Jest to haker, który co prawda po dość długim czasie, ponieważ pierwszy raz była to hakerka w dwa tysiące siódmym roku, czyli prawie na początku Robloxa. No i po tym czasie właśnie ten haker, czy tam właśnie bardziej hakerka, powróciła do Robloxa. Mianowicie chodzi o to, że Jenna the Oder hakuje wszystkie osoby, które są jakby dziewczynami w Robloxie i aby nie być zhakowanym, musimy się przebrać za chłopaków w Robloxie. No i słuchajcie, jesteśmy już w grze, no jak widzicie, ona właśnie stoi tutaj, dlatego no jeszcze nic nie robi. I słuchajcie, najnowszych informacji wynika z tego, że ósmego lutego ma być jakiś wielki atak Jenny do Roblox, ma wejść, wiecie, wejść, hakować wszystkich, którzy nie będą chłopakami w Robloxie. Dlatego słuchajcie, no będzie się działo, mam nadzieję, że będziecie, bo prawdopodobnie będzie od razu streamek. No i słuchajcie, ona tutaj jest, ale jak widzicie, jeszcze tutaj jest. Mi się wydaje, że już wkrótce jej tutaj nie będzie, ale jak widzicie, jest tutaj jakaś, więc ją zabijamy. No ja, no ja muszę ją zabić. Coś się stało, słuchajcie, okej, to nie było planowane. Jak widzicie, tutaj mamy Jennę, ja ją zaatakowałem <laughs> i nagle wyrzuciło grę, dlatego y, to, to może kliknijmy ten reconnect. Okej, więc jak widzicie, jestem już z powrotem i czy ja mam wrażenie, czy coś się tutaj zmieniło? Nie wiem, był jakiś update gry albo Jenna the Hacker coś zrobiła. No dalej tutaj jest, ja naprawdę nie wiem, o co chodzi. Generalnie jak wejdziemy na tej właśnie, na tą jej secret game, no to mamy wielką arenę i tutaj prawdopodobnie my musimy wygrać, dlatego w dzisiejszym odcinku na pewno postaram się wygrać, bo wtedy, słuchajcie, może coś się stanie, może, może wtedy mnie zhakuje, albo właśnie mnie nie zhakuje, więc słuchajcie, ja będę w to grać, bo jeżeli to jest jedyne wyjście, by nie zostać zhakowanym, no to ja muszę wygrać, także słuchajcie, gra się zakończyła, więc już za chwilę będziemy mogli pograć, ale czy ja mogę tu się jakoś dostać? Nie wiem, nie mogę się dostać. Z informacji, które ogólnie się jeszcze dowiedziałem, to wiem, że właśnie Jenna the Oder dostała w dwa tysiące siedemnastym roku bana, dlatego słuchajcie, jest to jej drugie konto i no już wkrótce ma powrócić. Te konto, co aktualnie ma, zostało stworzone w dwa tysiące osiemnastym roku, także jeżeli to prawda, to dość długo się przygotowywuje. Ej, co jest? Tutaj jakiś twórca wbił, okej, ja się zaczynam bać, słuchajcie, nie wiem, o co tutaj chodzi. I teraz mam pytanie, czy, czy, czy to jest prawdziwa postać, czy to jest jakiś gracz? Słuchajcie, sprawdzamy sobie na tabie, żeby nie było... Nie, no słuchajcie, co? To, to nie jest ta osoba, a może to jest ta osoba? Czyli dobrze mi się wydawało, to jest jakiś fake, ale już za chwilę startuje gierka i miejmy nadzieję, że ją wygram. W ogóle zobaczcie, ile osób zaczyna dołączać. Okej, czy coś się zaczyna dziać? Ja, ja tutaj będę śledził. Ej, coś się dzieje i to tak na poważnie, patrzcie, ile osób nagle wbija na gierkę.
Kiedy to nagramy jest dwudziesta trzydzieści, także to no może się coś zacznie dziać. No i generalnie by też poszukał tutaj jakichś dowodów, bo no wiecie, tutaj mogą być też jakieś dowody i easter eggi ukryte w tej gierce. Dlatego wszystko za chwilę sobie poszukam, y, poszukamy. No i dawaj gościu, dobra, dobra, zabiłem go. Ej, ja chyba tutaj nie będę walczył, w sensie ja się boję tutaj walczyć, bo o, jakiś typ był, ja tutaj nie chcę zginąć też na początku, no bo nie fajnie by było. Także wow, ej gościu, zostaw mnie, dobra, idziemy na tego, idziemy na tego, może tego załatwimy, ale słuchajcie, my musimy wygrać tą grę. Jeżeli chcemy się w sumie dowiedzieć, co się dalej stanie z Jenną the Other, to na pewno musimy przejść tą grę, bo myślę, że dostaniemy jakiś znak, albo przynajmniej może mnie nie zhakuje. Także widzę, że tu się ludzie walczą, właśnie tutaj trzeba walczyć o życie. Trzeba walczyć o to, aby nie zostać zhakowanym, także gościu sobie tutaj ginie. I ile zostało? Zostało dwadzieścia osób, także no może się w końcu uda. Dobra, tu idzie jakiś typ, czy ja go zabiję, czy on się nagle ruszy? Ej, chyba go zabiję. Co? On, on się chyba nie rusza. Co mu się stało? Dobra, y, może go zabijmy. O, o, okej, nie ma go. To było dziwne dosyć. Ej, widzicie, tutaj tu ktoś siedzi. No dobra, nie wiem, czy do niego iść, bo mo- może go nie ma. Czekajcie, spróbujemy. I uwaga, czy on się nagle ruszy? Nie ma go! Dobra, zabity. I słuchajcie, co jest? Trzy, trzy osoby zostały. Gdzie oni są? Tam ktoś jest. Ale gdzie jest ta ostatnia osoba? Właśnie. Tam są, tam są, widzę ich. Ej, nie no, ja, ja muszę to wygrać. I słuchajcie, mamy go, dobra, zabity. I został mi ostatni, także dawaj, dawaj, dawaj. I uwaga! Nie, zginąłem. Jakiego faila, słuchajcie, zrobiłem. Okej, a więc wszedłem na profil i jak widzicie, Jen, Jenna the Hacker jest aktualnie aktywna. No, nie było jej przez takie dwadzieścia minut i jak widzicie jest znowu, także no trochę nieciekawie. Okej, więc słuchajcie, ona jest w grze i jak widzicie, no spróbuję jej wysłać zaproszenie, tak? Także wysłało się, okej. Okay. Żebym zaraz jakiegoś haka tu nie dostał, dobra. Wysłałem jej zaproszenie, czy może przyjmie, jak widzicie, ona ma jakieś dziesięć bilionów kredytów, ja mam tylko dwieście dziewięćdziesiąt, także ja tu jestem nubkiem, ale słuchajcie, postanowiłem jeszcze raz ugrać. To jest ostatnia moja próba w tym odcinku. Jeżeli teraz się nie uda, to chyba zostanę zhakowany, ale jeszcze spróbuję jednej rzeczy za chwilę, także wszystkiego zaraz spróbujemy. Zabijemy sobie tego typa w każdym razie, dobra. Niestety ty już giniesz, ty już tutaj, no, raczej ci się nie uda. Spróbujmy, spróbuję jeszcze zabić tego, ale chyba mi jakoś nie wychodzi. Nie wiem, o co chodzi, ale goni mnie typ, dobra, zostaw mnie typie, zostaw. Ej, co jest? That is not me? Ej, ej, wy to widzicie? Co jest grane? Nie no, jeżeli ja zostanę zhakowany na odcinku, to ja nie wiem, no już nie będę mógł grać w Robloxa. Właśnie, co ja zrobię? Będę musiał jakieś nowe konto zrobić, albo oby tylko nowe konto, a nie, że jakiś będę musiał komputer wymieniać. Dobra, i gościu ginie, więc zostało sześć osób. Ja cię kręcę, prawie bym zginął, ale to było dziwne, that is not me. Okej, nie wiem, nie wiem, o co chodzi, bo przecież to jest To jest Jenny the Oder, no nie wiem, kto to może być inny, jest, czy to jest fake, oni chcieli nam przekazać, że, że to, to, że to jest fake, że robią grę i ona jest nagle fejkowa, no to raczej bym tak nie uważał. I jak widzicie, zostały jedynie dwie osoby, także teraz albo nigdy, słuchajcie, lecimy i wygrywam, tak, wygrałem, wygrałem, słuchajcie, i co teraz? Zrobiłem szybko screena i, e, i, i, i co, i to wszystko? Ej, zaraz wygrałem grę. Czy, czy ja teraz, dobra, dodam do znajomych teraz tą Jenny the Other. Może coś się stanie, ale słuchajcie, nareszcie udało mi się wygrać gierkę. Czy, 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 czy co, czy ja mogę teraz tutaj może wejść? Nie, no dalej nie mogę. No halo, no, no powinno się coś stać według mnie. Okej, więc na koniec odcinka postanowiłem, że wejdziemy sobie jeszcze raz na właśnie jej profil i zobaczmy jej znajomych. Jak widzicie, to są jakieś genboty, także wszystko sobie tutaj dodam do nowej karty. I jak widzicie, ona ma jakiegoś swojego place'a, dlatego może kliknijmy tutaj play. Jak widzicie, gra sześćset osób i ma prawie milion wizytów. Także ja sobie odpalam Robloxa, a w tym czasie sprawdźmy sobie, co to są za konta, co to jest w ogóle. Ej, okej, cztery miesiące temu ostatni raz online. Ej, może pododawajmy wszystkich do znajomych, nawet pofollowujmy, wiecie, do, żeby, bo żeby nie zhakowali. Wszystkich sobie pododaję pięć dni temu. Just near you, okej, to jest trochę creepy, ten nick jest troszkę creepy. Sprawdźmy sobie za to ostatni profil, co to za nick, okej. Ej, pięć miesięcy temu ostatni raz online. Ej, no powiem wam, dzieje się dużo. Jak widzicie, są tutaj jakieś cztery wersje te, tej samej osoby. To jest dosyć dziwne. Okej, więc słuchajcie, jesteśmy już na jej gierce i jak widzicie, tutaj mamy jakąś strzałkę. Ciekawi mnie, czy to będzie zwykły place, bo tutaj wszystko wygląda n- jak na zwykłego place'a, ale y, co? Jakąś siódemkę mamy, okej. Czyli gdzieś sobie zapiszę. Ej, tego chyba nie ma w normalnej grze, co tam się dzieje? Okej, jakiś danger, to są jakieś ślady krwi. Tam w ogóle była siódemka. Zapiszmy sobie tą siódemkę, m- muszę ją zapamiętać. Co jest grane? Ej, okej, okej, wejdźmy, spróbuję tutaj wejść. Ej, czekajcie, o co chodzi? Czy oni w nas strzelają? E, co jest? Co jest? Zostałem, zostałem zhakowany! Nie!